Dzień dobry, chciałbym się z Wami podzielić takim tematem i refleksją na temat jazdy elektrykiem i y, związanej z tym kwestii ecodrivingu i zachowania zasad bezpieczeństwa jazdy z przepisami. Y, dość często słyszę i widzę, że jeżdżąc elektrykami to po prostu uczymy się ekonomicznej jazdy, bez szarpania, bez, bez podstawnego przyspieszania, hamowania, szarpania się. No i bez piractwa drogowego, bez szaleństw. Być może to są moje tylko takie obserwacje i znajomych, rodziny, ale, ale takie mam wrażenie, że ci, co jeżdżą elektrykami, to jeżdżą spokojniej, bezpieczniej i po prostu płynniej, a nie tak jak na autostradach, po prostu lewym pasem, szur, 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 po sto pięćdziesiąt, po sto osiemdziesiąt. E, jadąc dziewięćdziesiąt, to po prostu trąbią na was. E, a w terenie zabudowanym, zgodnie z przepisami, pięćdziesiąt czy sześćdziesiąt w nocy, to po prostu ci, co jadą za wami, nie mogą już wytrzymać po prostu. Się mi wielokrotnie zdarzyło, że jadąc pięćdziesiąt w terenie zabudowanym, po prostu tych z tyłu to już nosi. No i wyprzedzają na podwójnej ciągłej, na zakręcie, na wzniesieniach. Nie patrzą na, na to, że ktoś może z przeciwka jechać, wyjść pieszy i tak dalej. Po prostu mają w głębokim poważaniu, jak i co się stanie. A później wypadki, trzy tysiące ofiar śmiertelnych rocznie. To się z niczego nie bierze. To nie oni, nie tamci, tylko po prostu my sami stwarzamy takie zagrożenie. Właśnie jadąc w ten sposób. Nie wiem, skąd ta nerwowość tych kierowców, że, że jadąc pięćdziesiąt sześćdziesiąt to po prostu nie mogą wytrzymać, a i tak się później spotykamy za parę kilometrów na rondzie czy na światłach. I... A tak jak mi teraz właśnie siedzi na ogonie takie B M W czarne, nie wiem, mam nadzieję, że to nie jest grupa Speed, ale jeżeli... A chyba jest grupa Speed, bo chociaż trudno powiedzieć. Yy, mają rejestrację K W A, już dzisiaj takich widziałem, że jechali na sygnale K W A, chyba ścigali jakąś Hondę właśnie, bo wyprzedzała cysternę na podwójnej ciągłej w Brzeźnicy. E, także nie jest to e, wszystko takie e, proste, ale z drugiej strony e, mi się wydaje, że Musimy zacząć myśleć i przemyśleć pewne kwestie, bo z takiej jazdy szarpanej to jest więcej zużytego paliwa, nie przyspieszymy dojazdu do, do celu, a, a później i tak musimy ten czas spędzać dłużej w pracy właśnie, żeby zarobić na to paliwo, jak mówi jeden z naszych kolegów tutaj, Michał. I tak to prawda jest, bo nic nam nie daje to, że będziemy te piętnaście czy dziesięć minut wcześniej, bo od tego nie zależy, czy zdążymy na... Najprawdopodobniej nie zależy, że zdążymy na... O, a jednak to nie była grupa Speed. W każdym razie zdążymy na samolot czy pociąg. Po prostu no, spieszymy się, a i później i tak ten czas często jest tak, że marnotrawimy na inne zbytki, oszukaństwa i tak dalej. Po prostu. A tutaj stwarzamy niebezpieczeństwo na drogach i to nie jest tego warte. To by być dziesięć, pięć, siedem minut szybciej u celu. Ostatnio jadąc na Podkarpacie, no to też po drodze po prostu ciągle ktoś na ogonie siedział metr, dwa metry za mną, a powyprzedzał, a za czterdzieści kilometrów spotykamy się na rynku w tym samym mieście i no i co, co nadrobił, co, co przyspieszył? Więcej paliwa zużył, stworzył niebezpieczeństwo, wyprzedzał na podwójnej w terenie zabudowanym, pewnie jechał z siedemdziesiąt osiemdziesiąt, żeby mnie wyprzedzić. No. Takie to trochę bez sensu, jest krótkowzroczne i nie za bardzo to rozumiem. Może mając dwadzieścia lat jakoś bym to zrozumiał, ale, ale to czasy się zmieniają. No, człowiek też się zmienia. No nie sądzę też, że to same dziewiętnasto-dwudziestolatki jeżdżą po prostu tak nerwowo. No ostatnio, wczoraj yy, przede mną zatrzymał się samochód, by przepuścić kogoś na przejściu dla pieszych, no a z przeciwka tir z impetem w przejście, po prostu i hamuje już za przejściem. No i wielkie oburzenie kierowcy, że, że jakiś inny sprzed mojego samochodu go upomniał. I jeszcze zaklął przez okno po prostu, że, że musiał się przed rowerzystami, którzy przechodzili na pasach, zatrzymać w terenie zabudowanym. No nic. Takie tylko moje przemyślenia. Może macie swoje na temat jazdy samochodami. Według mnie no, jest dużo jeszcze do zmiany. pierwszego czerwca bodajże wchodzą w życie nowe przepisy odnośnie przejść dla pieszych. W każdym razie no, myślę, że to trochę rewolucyjne jest tutaj Wprowadzenie różnych rodzajów przepisów, ale to dobrze. Może troszeczkę będziemy się zbliżać do Europy w końcu, bo po siedemnastu latach bycia w Unii troszeczkę zaczniemy z tego trzeci-, kraju trzeciego świata, jeżeli chodzi o bezpieczeństwo na drogach, wychodzić. A tymczasem Was pozdrawiam, miłego wieczoru, cześć.